Dzień dobry, nazywam się Łukasz Becella, jestem trenerem drużyny WKS Śląsk Wrocław. Zapraszam na Extra Time. Pierwszym ćwiczeniem było boisko 20 na 24. Na rogach każdego boiska były chorągiewki czterech kolorów. Zawodnicy, 12 zawodników zostało podzielonych na dwa zespoły. Zadaniem zawodników było na mój sygnał podniesienie danego koloru, czyli chorągiewki, jak najszybciej przemieszczenie się do danej chorągiewki jako zespół. Czyli akcent tutaj był na orientację przestrzenną i szybkość reakcji, czyli jedno ze zdolności koordynacyjnych, które było już wprowadzone w części rozgrzewkowej. Zawodnicy przez 10 minut wykonywali na sygnał wykonywali reakcję i orientację naprzestrzenną, która jest związana tak samo z elementami na boisku. Zawodnik musi się orientować, co się dzieje dookoła, widzieć, co się dzieje, kto jest w przewadze liczebnej, gdzie jest wolne pole, gdzie można zagrać.